To jest smalec z lawendą.
Co?
Z lawendą.
Jak to z lawendą?
To wszystko jest z lawendą.
Wszystko jest z lawendą.
Początek lipca to pora fioletowego kwiecia. Ogród pełen lawendy w Ostrowie koło Proszowic może się i w tym roku pochwalić pięknym urodzajem.
Jesteśmy na polu lawendy. Rok później.
Dwa lata.
Dwa lata później.
A, przepraszam, dwa lata później.
A ja wyżeram smalec Marcina.
Powróciliśmy po dwóch latach, co do dnia niemalże. Lawenda wciąż piękna, bardziej nawet popularna, tak więc zapylają tutaj turyści i owady.
Sprzedają takie kule armatnie. Pachną lawendą.
Zadbane i fotogeniczne grządki fioletowego kwiecia są nieodpartą pokusą dla wszelkiej maści fotografów i fotografek, modelek i modeli. Aż czasem trudno o dobre ujęcie.
Zawsze można sobie też zrobić zdjęcie w zbożu.
Nie, Kubuś, nie można i się nie powinno, zwłaszcza gdy gospodarz uprzejmie prosi.
No ja powiem tyle, no, że no, fajne te kwiatki, bardzo romantyczna atmosfera.
Tutaj ujęcie na nowe zagonki, bo jak widać ogród się rozrasta i na miejscu pszenżyta zasadzono młode krzaczki fioletowego kwiecia. Miejsce stało się bardziej popularne, tutaj rzut okiem na parking teraz podczas naszej ostatniej wizyty, a tutaj tak wyglądał dwa lata temu. Można sobie nabyć sadzonkę, skosztować lodów z lawendy. Wstęp do ogrodu za symboliczne pięć złotych można nabyć tutaj u tej pani. Można sobie nabyć także, jak już Kubuś wspominał, kromki ze smalcem. Smalec wyjątkowo jest bez lawendy. Nie da się ukryć, że kwiecie piękne i jeśli lawenda to twój konik, na którym lubisz galopować, to w przyszłym roku wpadnij do Ostrowa pod koniec czerwca. Dorocie wciąż się podoba, a i Kubusiowi chyba też.